Witaj w pierwszym dniu konferencji Handmade Biz Summit. O czym usłyszysz dzisiaj? Dziś dzień poświęcony twórcom. Poprzez sylwetki twórców chcemy zaprezentować Ci różne techniki rękodzieła, ale również różne modele biznesowe. W tym dniu chcemy skupić się na takim bardziej hobbystycznym aspekcie rękodzieła i to właśnie przez ten pryzmat dobieraliśmy prelegentów i prelegentki. Trochę przekornie zaczniemy od pana, jak to nazwaliśmy, facet w rękodziele, facet w świecie rękodzieła, tak? Błażej opowie nam o technice string art. Miałam tą przyjemność, że z Błażejem spotkałam się osobiście, miałam okazję poznać jego niesamowite prace. Jedna z nich zresztą takie oplotkowe logo, prezent na 5 lat oplotki, do dziś zdobi moje wnętrze. Bardzo chcę pokazać Ci sylwetkę tego twórcy, który bardzo świadomie rozwija swoją markę, ale jednocześnie moim zdaniem jest przykładem osoby, która w zupełnie twórczy sposób reinterpretuje dosyć znaną i popularną technikę i trochę odświeża ją i dodaje do niej szczyptę siebie. Ja szczerze kibicuję jego portretom string artowym i zachęcam Cię, aby poznać tą technikę i zobaczyć, jak wiele jest w tej technice możliwe. Kolejną prelegentką będzie Marianna. Marianna pokazuje nam technikę wypalania w drewnie. Coś, co wydawać by się mogło niedostępne ze względu na jakiś specjalistyczny sprzęt, może niebezpieczne narzędzia rozgrzewające się do czerwoności, aby móc na drewnie tworzyć przepiękne wzory. Marianna oswaja na potrzeby nawet takiego domowego tworzenia. Niesamowite prezenty, niesamowite upominki, ale też pokazanie, że można połączyć niesamowitą wiedzę teoretyczną, u Marianny jest to niesamowite zaplecze też z technologii drewna, z takim bardzo praktycznym upraszczaniem pewnych sposobów na dzielenie się tą techniką z ludźmi, nawet przez internet. <laughs> Następnie zapraszam Cię na prezentację Wandy Felis. Ja Mariannę też miałam okazję poznać, tutaj bardziej w online, nie osobiście, poznałyśmy się w Akademii Rękodzielnika, natomiast z Wandą poznałam się na pokładzie Mastermindu, więc jak widzisz, każda z tych osób w jakiś sposób jest to jakaś moja osoba znajoma. Z Wandą miałam tą okazję, że poznałam się najpierw online w programie mastermindowym, gdzie pracowałyśmy nad jej marką rękodzielniczą, ale bardzo mocno wykraczającą poza ramy rękodzieła. Rozmową, a właściwie prezentacją Wandy chcemy Ci pokazać, jak bardzo możemy wykorzystać technikę rękodzieła, aby była takim startem do czegoś dużo, dużo więcej. Wanda pokazuje, jak <laughs> opanować sztukę resetu i wykorzystać twórczość, aby zadbać o swój stan mentalny, zaopiekować się takim twórczym wylogowaniem i dać sobie odrobinę oddechu. Wcale nie musimy być wirtuozami. Wanda pokazuje, że nawet najbardziej dostępne dla nas techniki po prostu rysowania mogą być wstępem do czegoś dużo, dużo więcej.
Zachęcam Cię bardzo serdecznie. Kolejne prelegentki to duet Magda i Marta, siostry, a prywatnie sąsiadki, dziewczyny, które rozwijają świetną markę C-Slide. Z zapartym tchem przyglądam się, jak strategicznie rozwijają swoją spółkę, traktując ją jako poważny biznes z jednej strony, ale też świetne rodzinne przedsięwzięcie. Podzieliły się z nami tym, jakie wyzwania, jakie blaski, ale też cienie niesie ze sobą prowadzenie spółki z rodziną. <laughs> Zachęcam Cię, aby zobaczyć, jak to wygląda od zaplecza, ponieważ w przepiękny sposób pokazują i troszeczkę odczarowują to, jak wiele da się zrobić po godzinach, ponieważ obie pracują i rozwijają swoją markę dodatkowo. Następnie zapraszam Cię na prezentację Joanny Gazdy. Choć z daleka, bo aż z Krakowa, też miałyśmy okazję poznać się osobiście. Zapartym tchem obserwuję, jak podejście do mody, rękodzieła i wykorzystanie rękodzieła w bardzo twórczy sposób do reinterpretacji takiej świadomej mody, do podejścia do mody w bardziej świadomy sposób prezentuje Joanna. Nie chcę za dużo spoilerować, ale zapewne warto zobaczyć, jak pokazuje o wykorzystanie haftu ręcznego do czegoś więcej niż tylko samego haftu. Tutaj mówimy dużo o tym, jak ożywić swoją garderobę, ale też mówimy o kwestiach trudnych, o świadomości mody, o tym, jak bardzo moda wpływa na nasze środowisko i o tym, jak my jako twórcy i zwykli konsumenci jesteśmy w stanie troszeczkę bardziej świadomie, ale też i z uśmiechem na twarzy podejść do tematu, aby dbanie o środowisko nie było tylko smutnym wyrzeczeniem. No i na koniec, na sam deser, uczestniczka również Akademii Rękodzielnika, Radka Kluczkowska. Bardzo się cieszę, że mogłyśmy porozmawiać. Mam wrażenie, że nasza rozmowa jest takim przepięknym domknięciem i troszeczkę też odczarowaniem biznesów prowadzonych w branży handmade. Trochę przekornie wybrałam Radkę, nie tylko ze względu na to, że również rozwija swoją działalność w partnerstwie z osobą, która niekoniecznie chciała się pokazywać tu publicznie i tak też jest okej, więc troszkę dla przeciwwagi naszego C-Slide, ale też dla pokazania, jak bardzo rozwijanie swoich biznesów w branży handmade może być potraktowaniem tego tematu jako procesu, a nie tego ostatecznego celu. Rozmawiałyśmy o tym, jak bardzo danie sobie przestrzeni, aby czerpać radość z każdego małego sukcesu, z każdego kroku, ale też wyciągać niesamowicie cenne lekcje z każdej porażki, z każdego zatrzymania i czasem robić krok w tył, może stać się takim przepięknym procesem rozwojowym. Bardzo kibicuję tej marce, ponieważ dziewczyny rozwijają ją w takim wielkim poszanowaniu swoich najgłębszych wartości i z wielką dbałością o wieloletnią przyjaźń, która zaowocowała tą firmą.
Mam nadzieję, że zainspiruję Cię tymi opowieściami, a warstwa rękodzielnicza <laughs> każdego z tych twórców zachęci Cię do poznania tych technik tylko od troszeczkę innej strony. Oczywiście na deser zapraszam Cię na nagrania naszych warsztatów. Jest to taka forma relaksu. Obiecuję Ci, że te warsztaty są na tyle proste, że możesz złapać za jakieś <laughs> sznurki, które masz pod ręką w domu i jak najbardziej bawić się z nami rękodziełem, wylogować się w twórczy sposób, może nawet zrobić dla siebie taką handmade'ową pamiątkę z tego dzisiejszego dnia. Oczywiście zapraszam Cię też do takiego wspólnego ukoronowania, które odbędzie się o godzinie 11 na żywo. To już ja osobiście poprowadzę live'a, gdzie będzie okazja zadać wszelkie pytania, może podyskutować o prelekcjach, które z tego naszego dzisiejszego menu wybierasz dla siebie. Będzie okazja, by zadać pytania i podzielić się na gorąco swoimi pierwszymi refleksjami. Dzisiejszy live będzie też takim oficjalnym otwarciem na żywo, więc mam nadzieję, że przywitam Cię też różnymi niespodziankami, które czekać będą na Ciebie w dzisiejszym i w kolejnych dniach. Do zobaczenia kolejnego dnia konferencji.